M F C zaprasza na materiał.
Cześć moi drodzy, witajcie. Dawno nie było recenzji klocków. No to tym razem chciałem yy, powrócić do tej serii i przedstawić Wam serię tym razem LEGO, a mianowicie Ninjago Dragons Rising. Z tej serii posiadam takiego robota Cole, Cole's Elemental Earth Mech. Nie przepadam, od razu powiem, za serią Ninjago. Tego robota dostałem po prostu w prezencie. Także stąd go posiadam. Sam sobie bym go oczywiście w życiu nie kupił. Eee, mamy tutaj takiego robota, dwie figurki, Cola i jakiegoś Wolf Mask Warrior. Eee, no i to tyle, no, no to tyle. No i tutaj z tyłu mamy pokazane jeszcze jakieś inne roboty, czyli jakiegoś takiego robota. To wiem, co to jest. To jest taki chyba motor, jeżeli dobrze pamiętam, bo kolega go posiada. To jest ten motor, a to jest jakiś tam czerwony mech i tutaj jest, jak, że można je, możemy je też jak rozłączyć, jak zmodyfikować w jakieś inne mechy, żebyśmy mieli jakieś takie tutaj połączone. No dobra, tak moi drodzy wygląda pudełko. No i teraz zaraz zobaczymy robota i figurki. No i proszę bardzo, tak się oto zestaw prezentuje. Mm, to znaczy ogólnie po złożeniu ten robot jest niczego sobie. Nawet fajnie się prezentuje, fajnie go postawić. Dobra, przejdźmy na początku do minifigurek. Tutaj to mamy tego Cola. Yy, tak on się prezentuje. Posiada on katanę, a właściwie dwie katany, ale drugą katanę pokażę yy, później. Zwykła. No, coś się fokus nie chce złapać. No, się ustawił gdzieś z tyłu. Zwykła złota katana, którą można mu włożyć do również złotych dłoni. No i mamy naszego Cola z kataną. Nic szczególnego. Yy, figurka taka jakaś dziwna, wygląda jak jakiś futurystyczny, cyberpunkowy wojownik. Jak mu ściągniemy tą maskę, to tako się prezentuje jego twarz. A z tyłu jest jakby bez maski.
No i ten jego tutaj turban, <laughs> że tak ujmę. No i dobra, no to jest ten nasz Cole. A drugą figurką jest taki wilk uzbrojony w scimitar, taki można powiedzieć. Broń całkiem fajna, podoba mi się ten scimitar. Jest spoko. No i nasz wilk tak się oto prezentuje. To jest jakiś taki wilk ninja. Tutaj ma jakieś takie chyba shurikeny włożone za pazuchę. A wilk jest spoko. Maska jest spoko. Nie wiem, czy to jest jego twarz, czy maska. Nie, no maska. No bo pod spodem ma twarz taką jakby demona Oni. Jak widać. No ale maska jest całkiem spoko. No dobra, odstawiamy figurki na bok. No i nasz robot prezentuje się w następujący sposób. Ma on taką, taką tutaj broń zamontowaną, którą można ściągnąć. To jest taki wielki młot ozdobiony jakimiś takimi tutaj kryształkami, można powiedzieć. A młot jak młot. Nie lubię młotów jako bronie. Tutaj może położę, żeby było widać. No i co? No ma on dwie dłonie tutaj z takimi małymi palcami. Szkoda, że się ruszają mm, jako jedność, a nie pojedynczo. Mm, jeszcze odpadł element. Ma on wiele transparentnych takich tutaj elementów prześwitujących. Mm, tak się prezentuje od tyłu. A tu jest właśnie druga katana, którą możemy zamontować w tym miejscu. Jeżeli powiedzmy katanę wyciągniemy, to możemy mu też włożyć tutaj w dłoń, jak przyciśniemy. Oczywiście ta katana się o nic tam nie haczy, więc musimy po prostu o przycisnąć. Może o, tak o. No i nasz robot rzekomo tutaj będzie miał taką katanę. Ona lata, no ale się tam o mniej więcej siedzi. Także tak to wygląda. Jest on yy, mobilny. Ma on yy, stawy kulkowe tutaj w ramionach. No i na stawach kulkowych w nogach i tutaj w stopach. No i też tutaj się jego, można powiedzieć, te takie jakby yy, ochraniacze na kolanach też ruszają.
No i jego zaletą jest to, że tutaj się otwiera. Możemy wziąć teraz naszego Cole'a, naszą figurkę, no i go tam włożyć i zamknąć. I on teraz, o proszę bardzo, będzie sterował tym naszym mechem. Ciach, jeszcze raz pokażę, jak go tam osadzimy. Wpinamy go stopami, no i mamy tutaj naszą figurkę osadzoną, zamykamy, no i, i siedzi tutaj. Jo, proszę bardzo, w pozycji bojowej. Tylko ten młot mi się nie podoba. Wolałbym, żeby te, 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 ten robot miał jakiś, nie wiem, miecz czy coś. Nie znam serii Ninjago, znaczy gdzieś tam oglądałem może parę odcinków, nigdy mi się to nie podobało. Hmm, także co mogę powiedzieć? No to no, tak się prezentuje ten robot. To znaczy jak się go postawi, jest spoko. Ta figurka jest bardzo fajna, bo ten Cole to jakoś tak za tymi ninja nie przepadam, ale, ale ta figurka jest bardzo fajna. Jeszcze ten scimitar, który on posiada, jest naprawdę fajnie wykonany. Ale maskę ma fajną, kolorystykę ma bardzo ładną ta, ta figurka tego wilka. Także z niej jestem zadowolony. Pewnie jakbym kiedyś rozważył sprzedaż tego zestawu, to na pewno go nie puszczę z tą figurką. To tyle z mojej strony. Dzięki za oglądnięcie. Cześć.